Zaczęło się banalnie. Deszcz bębnił o parapet, gdy kończyłam myć naczynia. Radio szumiało cicho w tle, a mała Maja układała klocki w salonie. Była spokojna, skupiona, dopóki nagle nie podniosła głowy i nie powiedziała tym dziwnym, obcym głosem. Mamo, nie otwieraj drzwi. Zamarłam z talerzem w dłoniach. Co takiego, kochanie? Spojrzała w stronę korytarza, gdzie cienka smuga światła z lampy tworzyła na podłodze długi cień. W jej oczach nie było już tej miękkiej dziecięcej ciekawości. Było coś innego, lęk. On tam stoi, szepnęła. W tamtej chwili ktoś zapukał. Powoli. Równo. Trzy uderzenia. Nie wiedziałam, co zrobić. Odruchowo wyłączyłam radio. Cały dom ucichł, aż słyszałam własne serce. Podeszłam do wizjera, ale widziałam tylko ciemność. Ani latarni, ani sylwetki. Tylko czarną plamę. Maju, idź do pokoju, powiedziałam, starając się brzmieć pewnie. Pewnie to listonosz, pomylił adres. Nie ruszyła się. To nie listonosz. On nie ma twarzy. W tej chwili klamka się poruszyła. Cicho, z wahaniem, jakby ktoś sprawdzał, czy drzwi są zamknięte. Przełknęłam ślinę, podbiegłam i przekręciłam dodatkowy zamek. Dłoń mi drżała. Kolejne uderzenie. Tym razem mocniejsze. Bum. W kuchni zgasło światło. Żarówka błysnęła na sekundę i pękła z sykiem. Maja zaczęła płakać. Mamo, on chce wejść, szeptała, cofając się do ściany. On mnie wołał po imieniu, gdy spałam. Co? Wczoraj. W nocy. Stał przy oknie i mówił, otwórz, Maju. Przez chwilę myślałam, że zaraz się obudzę. Że to jeden z tych dziwnych snów, które śnią się po stresującym dniu. Ale wtedy znowu rozległo się to powolne, metaliczne drapanie po drzwiach. Jakby ktoś przesuwał po nich gwoździem. Złapałam telefon. Brak zasięgu. Nawet Wi-Fi zniknęło. Wtedy Maja powiedziała coś, co sprawiło, że zimno przeszło mi po plecach. On powiedział, że dziś się nie boi. Że w końcu wejdzie. Drzwi się zatrzęsły. Krzyk Mai przebił ciszę. Zgasło ostatnie światło. Pobiegłyśmy na górę, do sypialni. Zamknęłam drzwi na zamek i wsunęłam pod klamkę krzesło. Z zewnątrz słychać było ciężkie kroki, powolne, przesuwające się po korytarzu. Jakby ktoś chodził bez pośpiechu, z pełną świadomością, że nie ma dokąd uciec. Zrobiło się cicho. Zbyt cicho. A potem pukanie. Nie w drzwi. W szafę. Podeszłam tam, czując, jak serce wali mi w gardle.
Szafa była zamknięta. Maja schowała się za mnie, łkając cicho. Delikatnie uchyliłam drzwiczki. W środku było pusto, tylko dno szafy wyglądało inaczej. Jakby drewno było nienaturalnie ciemne i wilgotne. Dotknęłam je. Chłodne. Lekko lepkie. I wtedy to usłyszałam głęboki oddech od środka. Maja wrzasnęła. Zanim zdążyłam cofnąć rękę, ktoś zapukał od wewnątrz szafy. Mamo, wyszeptała, on już tu jest. Nie wiem, co kazało mi wtedy ruszyć. Może instynkt, może strach tak silny, że ciało samo podjęło decyzję, zanim pomyślałam. Złapałam Maję za rękę i pociągnęłam ją w stronę drzwi, z dala od tej przeklętej szafy. Krzesło, które blokowało wejście do pokoju, przewróciło się z hukiem. Biegniemy na dół, wyszeptałam. Ale kiedy otworzyłam drzwi, korytarz nie wyglądał już jak nasz. Tapeta była rozdarta, jakby ktoś przejechał po niej pazurami. Ramki ze zdjęciami wisiały krzywo, a podłoga skrzypiała inaczej, głucho, jakby pod deskami coś było. Mamo, to nie nasz dom, Maja ścisnęła moją dłoń mocniej. On go zmienił. Nie odpowiedziałam. Czułam, że jeśli się odezwę, głos mi się załamie. Ruszyłyśmy w stronę schodów. Przy każdym kroku lampy błyszczały słabym, żółtym światłem, jakby próbowały się zapalić, ale coś im na to nie pozwalało. Na dole było jeszcze gorzej. W salonie wszystkie meble stały odwrócone w stronę drzwi wejściowych, jakby same czegoś pilnowały. A na podłodze, tuż przed dywanem, widniały mokre ślady bosych stóp. Małe. Dziecięce. Maja, czy to twoje? Zaczęłam, ale przerwał mi cichy śmiech. Nie dziecięcy. Zbyt głęboki, zbyt pewny siebie. Dobiegał z kuchni. Zrobiło mi się niedobrze. Otworzyłam szufladę, wzięłam nóż. Zostań tu, syknęłam. Nie idź tam. Błagała, ale było już za późno. Zajrzałam za róg. Kuchnia była pusta, przynajmniej tak wyglądało. Dopóki nie spojrzałam na okno. W odbiciu szyby widziałam siebie. Ale to odbicie się nie ruszało. Stało idealnie nieruchomo, patrząc prosto na mnie. Zrobiłam krok w tył. Odbicie zaczęło się uśmiechać. Powoli. Nienaturalnie szeroko. Nóż wypadł mi z dłoni. Maja krzyknęła, on nie jest na zewnątrz, mamo. On jest za tobą. Odwróciłam się odruchowo, ale nikogo nie było. Tylko chłód, jakby ktoś właśnie przeszedł obok. Zgasło światło. Wtedy radio, które wcześniej wyłączyłam, samo się włączyło. Zaczęło szeptać coś przerywanym, niskim głosem.
Drzwi już otwarte, wpuściłaś mnie. Maja płakała, zasłaniając uszy. Chwyciłam ją i pobiegłyśmy z powrotem po schodach, chcąc schować się w moim pokoju. Ale schody prowadziły w dół. W nieskończoność. Kiedy się zatrzymałyśmy, nie wiedziałam, gdzie jesteśmy. Ściany były betonowe, wilgotne, jak w piwnicy, ale nasz dom nigdy nie miał piwnicy. Z sufitu kapała woda, a w oddali słychać było rytmiczne stukanie. Maja szepnęła, on nas tu zaprowadził. Wtedy zza rogu wysunęła się dłoń. Biała, jakby zrobiona z gipsu. Paznokcie były długie, brudne, wciśnięte w betonową ścianę. Dłoń przesunęła się po niej, zostawiając ślady jak po kredzie. Usłyszałam szept, oddaj mi ją. Objęłam Maję i zaczęłam się cofać, ale ściany poruszyły się. Beton pulsował, jakby oddychał. Z każdej strony dobiegał szept, raz po polsku, raz w języku, którego nie znałam. Wtedy Maja przestała się trząść. Spojrzała na mnie szeroko otwartymi oczami, bez strachu. Mamo, ja już wiem, kim on jest. Co? To tata. Ale już nie nasz. Zamarłam. Z ciemności wynurzyła się postać, wysoka, pochylona, o ciele jakby z dymu. Nie miała twarzy. Tylko coś, co przypominało uśmiech. Wyciągnęła rękę w stronę Mai. Nie potrafiłam się ruszyć. Stałam jak sparaliżowana, patrząc, jak ta ciemna sylwetka zbliża się do nas. Nie miała oczu, ale czułam, że patrzy prosto na mnie, nie na Maję. Na mnie. Nie zbliżaj się, wyszeptałam, ściskając córkę tak mocno, że aż jęknęła. Odejdź stąd. Postać zatrzymała się. Z jej ust, jeśli można to tak nazwać, wydobył się dźwięk przypominający oddech, ale był w nim jęk, jakby ktoś mówił pod wodą. Obiecałaś, wyszeptał głos. To nie był głos mojego męża. Ale coś w nim brzmiało znajomo. Ton. Rytm. Jak echo dawnego ciepła, które dawno umarło. Niczego ci nie obiecywałam. Krzyknęłam. Zostaw nas. Światło, którego wcześniej nie było, zapłonęło nagle nad nami, pojedyncza, migocząca żarówka zawieszona na przewodzie. Jej światło ujawniło resztę korytarza. Na ścianach wisiały nasze rodzinne zdjęcia. Ale twarze nie były nasze. Na każdym zdjęciu ja i Maja mieliśmy czarne, rozmazane plamy zamiast oczu. A obok nas ta sama ciemna postać, trzymająca nas za ramiona. Maja zaczęła szlochać. Mamo, ja nie chcę już patrzeć. Złapałam ją za rękę i pociągnęłam w stronę końca korytarza, gdzie majaczyły drewniane drzwi. Może prowadziły na zewnątrz, może tylko do kolejnej pułapki, nie miało znaczenia.
Musiałam ją stamtąd zabrać. Biegłyśmy. Podłoga kleiła się od wody, a echo kroków odbijało się jak stukot setek nóg. Za nami ten dźwięk, powolne, ciężkie bum, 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 jak serce bijące pod ziemią. Dotarłyśmy do drzwi. Szarpnęłam klamkę, nie ustąpiła. Drugi raz. Trzeci. Nic. Wtedy Maja położyła na nich dłoń i powiedziała cicho, on pozwoli, jeśli się zgodzisz. Na co? Spojrzała na mnie, spokojnie, dziwnie dojrzale. Żebyś poszła za nim. On mnie nie chce. On chce ciebie. Zanim zdążyłam zaprzeczyć, poczułam zimno za plecami. Cień unosił się nad nami, rozciągał się po ścianach jak plama smoły. Wciągał światło, które ledwo trzymało się żarówki. Zaczęłam modlić się pod nosem, nawet nie pamiętając słów. Ale wtedy stało się coś niepojętego. Maja odsunęła się ode mnie, odwróciła w jego stronę i powiedziała, zostaw ją. Ja pójdę. Nie. Wrzasnęłam i rzuciłam się do przodu, ale powietrze zgęstniało, jakbyśmy były pod wodą. Nie mogłam jej dosięgnąć. Postać wyciągnęła rękę, dotknęła jej policzka. Światło zgasło. Zrobiło się cicho. Tak cicho, że słyszałam tylko własny oddech. Maju? Zawołałam. Maju, odezwij się. Nic. Tylko echo. Kiedy żarówka znów zamigotała, byłam sama. Drzwi, które wcześniej nie chciały się otworzyć, teraz stały uchylone. Za nimi widziałam salon, nasz salon. Telewizor, koc na kanapie, kubek z niedopitą herbatą. Jakby nic się nie stało. Z trudem wstałam i przeszłam przez próg. Wszystko było na miejscu. Tylko cisza była inna, zbyt ciężka, jakby coś czekało. Zajrzałam do pokoju Mai. Łóżko było puste. Ale na poduszce leżała ręka jej lalki, tej, którą zawsze trzymała, gdy się bała. Na ścianie ktoś napisał palcem po kurzu. Drzwi już otwarte. Zakręciło mi się w głowie. Zanim zdążyłam pomyśleć, w korytarzu rozległo się pukanie. 3 razy. Powoli, mechanicznie, podeszłam do drzwi. Za wizjerem nikt. A potem usłyszałam głos mojej córki, cichy i spokojny, z drugiej strony. Mamo, to ja. Wpuść mnie. Nie odważyłam się dotknąć klamki. I do dziś, każdej nocy o tej samej godzinie, słyszę to samo pukanie.